Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre nałogi wydają się być niemożliwe do porzucenia, podczas gdy inne osoby potrafią się całkowicie uwolnić? Prawda może cię zaskoczyć. To nie nałóg cię więzi, ale coś znacznie większego, co się za nim kryje. Większość ludzi nie ma pojęcia, jak ich relacja z Bogiem jest bezpośrednio związana z ich walką z nałogiem. A co, jeśli powiem ci, że w zaledwie kilka minut możesz zacząć łamać te łańcuchy, które cię zniewalają? W tym filmie odkryjesz duchowy klucz, o którym nikt ci nie powiedział, a na końcu wspólnie odmówimy potężną modlitwę, która może odmienić twoje życie. Kiedy mówimy o nałogu, zazwyczaj myślimy o czymś, co dominuje nasze życie, kontroluje nas i wydaje się niemożliwe do pozostawienia w tyle. Ale czym tak naprawdę jest nałóg? W prostych słowach jest to każdy nawyk lub zachowanie, które nas zniewala, które powtarzamy w sposób kompulsywny, nawet wiedząc, że nam szkodzi. Może to być coś związanego z substancjami takimi jak alkohol, narkotyki lub nawet zachowania takie jak hazard, internet, nadmierne jedzenie i tak dalej. To, co definiuje nałóg, to utrata kontroli, gdy wydaje się, że nie mamy już wyboru i poddajemy się temu, co nas zniewala. Teraz ważne jest, aby zrozumieć, jak nałóg bezpośrednio wpływa na nasze życie, szczególnie w obszarach mentalnym, emocjonalnym i duchowym. Na poziomie mentalnym nałóg tworzy destrukcyjny cykl, powodując lęk, stres, a nawet depresję. Zaczynamy polegać na tej rzeczy lub zachowaniu, aby poczuć się dobrze. I to sprawia, że stajemy się podatni, zawsze potrzebując więcej, aby spróbować wypełnić pustkę, która nigdy się nie zapełnia. Emocjonalnie nałóg niszczy naszą samoocenę i tworzy poczucie niepowodzenia i winy. Wpływ duchowy również jest głęboki. Nałóg oddala nas od Boga, sprawia, że czujemy się niegodni Jego obecności, jakbyśmy nie byli więcej godni Jego miłości. To sprawia, że stajemy się odlegli, czując wstyd przed szukaniem Boga i w końcu pogrążamy się jeszcze bardziej w problemie, nie znajdując siły do walki. Tracimy połączenie z naszym Stwórcą, co zwiększa poczucie samotności i beznadziejności. I to nie koniec. Nałóg ma również ogromny wpływ społeczny. Wpływa na nasze relacje z rodziną, przyjaciółmi, a nawet w pracy. Z czasem osoby wokół nas zaczynają dostrzegać, że się zmieniliśmy, że się izolujemy lub że straciliśmy zainteresowanie rzeczami, które wcześniej były dla nas ważne. W pracy może to wpłynąć na naszą produktywność i zaangażowanie, wpływając na nasze życie zawodowe. A w kościele kończymy oddalając się od wspólnoty wiary, przestając szukać wsparcia duchowego i emocjonalnego, co tylko pogarsza sytuację. Dobrą wiadomością jest to, że nawet gdy jesteśmy zniewoleni przez nałóg, zawsze jest wyjście. Z Bogiem wszystko jest możliwe.
On oferuje nam szansę na nowy początek, na pozostawienie za sobą tego, co nas więzi i odnalezienie nowej wolności w Chrystusie. Rozpoznanie łańcuchów nałogu to kluczowy krok w kierunku wyzwolenia. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrozumieć, jest to, że aby uwolnić się od czegoś, co nas więzi, musimy zidentyfikować problem. I tutaj wchodzi w grę autoewaluacja. To oznacza zatrzymanie się na chwilę i głęboką refleksję nad naszymi działaniami, nawykami i zachowaniami. Zapytaj siebie, czy jest coś w moim życiu, co kontroluje mnie bardziej niż powinno. Może to być coś, co na początku wydawało się nieszkodliwe, ale teraz czujesz, że nie możesz bez tego żyć. Dobrym znakiem, że coś przekształciło się w nałóg, jest to, gdy zaczyna to negatywnie wpływać na twoje codzienne życie, relacje lub zdrowie fizyczne i emocjonalne. Często sygnały są tam, ale nie chcemy ich dostrzegać. I to prowadzi nas do drugiego punktu – zaprzeczenie. To naturalna i powszechna reakcja, gdy zmagamy się z nałogami. Zaprzeczamy, ponieważ jest to łatwiejsze niż stawienie czoła problemowi. Ach, to nie jest takie poważne. Przestanę, kiedy zechcę. To nie jest nałóg, to tylko nawyk. Ile razy przyłapujemy się na usprawiedliwianiu lub minimalizowaniu wpływu zachowania, które w głębi duszy już wyrządza szkody? Zaprzeczenie jest sposobem, w jaki chronimy się przed bólem stawienia czoła rzeczywistości, ale dopóki pozostajemy w tym stanie zaprzeczenia, nałóg nadal nabiera siły. Zaprzeczenie nas oślepia, uniemożliwia dostrzeganie, jak bardzo jesteśmy uwięzieni i jak bardzo potrzebujemy pomocy. I tutaj wchodzi w grę moc wyznania. Przyznanie się, że jest problem, to pierwszy i najważniejszy krok do uzdrowienia. Kiedy się przyznajemy, przestajemy nosić ten ciężar sami. Możemy wyznać to przed sobą, przed Bogiem, a nawet przed zaufaną osobą. Biblia mówi wiele o znaczeniu wyznawania naszych grzechów i zmagań, ponieważ to tam zaczyna się prawdziwe uwolnienie. Wyznanie wyciąga nas z cienia, w którym nałóg się rozwija i stawia nas w świetle. Kiedy ujawniamy problem, traci on na sile. To, co wcześniej było ukryte i budziło w nas wstyd, teraz staje się czymś, z czym jesteśmy gotowi się zmierzyć. Przyznanie się nie jest łatwe, wiem. Wstyd i strach przed osądem mogą nas sparaliżować. Ale pamiętaj, że Bóg nigdy nas nie potępia, gdy zbliżamy się do Niego z szczerym sercem. Przeciwnie, zawsze jest gotów, by nas przebaczyć i dać nam siłę do przezwyciężenia czegokolwiek. Wyznanie jest jak otwarcie drzwi, przez które Bóg może wejść i zacząć działać w naszym uzdrowieniu. I nie chodzi tylko o wyznanie nałogu, ale także emocji, które mu towarzyszą, bólu, wstydu, winy.
Kiedy wyznajemy, uwalniamy to wszystko i otwieramy przestrzeń na miłość i uzdrowienie od Boga. Kiedy jesteśmy uwięzieni w destrukcyjnym zachowaniu, nie tylko nasze życie fizyczne lub emocjonalne cierpi, także nasze życie duchowe ponosi wysoką cenę. A jednym z pierwszych efektów jest oddzielenie od Boga. Nałóg, cokolwiek by to nie było, ma moc oddalenia nas od obecności Boga, ponieważ przejmuje kontrolę nad obszarami, które powinny być Mu poświęcone. Kiedy jesteśmy tak skupieni na zaspokajaniu pragnienia lub nawyku, często stawiamy tę potrzebę ponad naszym związkiem z Stwórcą. Może to dziać się subtelnie, niemal niezauważalnie na początku, ale z czasem stajemy się coraz bardziej oddaleni od Boga. To oddalenie jest jak bariera, którą budujemy między sobą a Bogiem. Nie jest tak, że Bóg nas opuszcza lub oddala się od nas, ale nałóg tworzy w nas barierę winy, wstydu i strachu, która sprawia, że unikamy obecności Boga. Zaczynamy czuć się niegodni, zawstydzeni, aby modlić się, aby szukać słowa i powoli oddalamy się. Efektem tego jest duchowe odłączenie. Tracimy ten wewnętrzny pokój, który tylko Bóg może nam dać, a z tym również tracimy prawdziwą radość i sens życia. Kiedy jesteśmy duchowo odłączeni, życie traci blask. Rzeczy, które wcześniej przynosiły nam satysfakcję, teraz wydają się puste, ponieważ nic na świecie nie może wypełnić pustki, którą tylko Bóg może wypełnić. To odłączenie wpływa na wszystko. Zaczynamy szukać w nałogu pokoju, który wcześniej znajdowaliśmy w Bogu. Może kiedyś, w trudnych chwilach, szukałeś pocieszenia w modlitwie, w pismach, we wspólnocie z innymi chrześcijanami. Ale teraz nałóg staje się wentylem bezpieczeństwa. I tutaj nałóg przekształca się w formę bałwochwalstwa. Tak, bałwochwalstwa. Często myślimy o bałwochwalstwie jako o czczeniu obrazów lub fałszywych bogów, ale tak naprawdę bałwochwalstwo to wszystko, co stawiamy na miejscu Boga w naszym życiu. Kiedy nałóg staje się najważniejszą rzeczą, tym, czego szukamy, aby poczuć się dobrze, aby złagodzić stres lub poradzić sobie z problemami, zajmuje miejsce Boga. A problem z bałwochwalstwem polega na tym, że czyni nas niewolnikami. To, co powinno przynieść nam wolność i pokój, nasz związek z Bogiem, zostaje zastąpione czymś, co tylko jeszcze bardziej nas zniewala. Nałóg, choć obiecuje chwilowe ulgi, nigdy naprawdę nas nie nasyci. Wręcz przeciwnie, zawsze wymaga więcej, a im więcej dajemy, tym bardziej oddalamy się od Boga i prawdziwego pokoju. Radość, którą nałóg oferuje, jest chwilowa, a pustka, którą zostawia, jest coraz większa. Ale istnieje potężna prawda, którą często nie doceniamy. Moc Chrystusa do zerwania wszelkich więzów, które nas trzymają. Kiedy patrzymy na życie i dzieło Jezusa, widzimy wyraźnie, że przyszedł z centralnym celem uwolnienia więźniów.
To wyzwolenie nie jest tylko fizyczne, ale także duchowe, emocjonalne i mentalne. Jezus jasno określił w swojej misji, że przyszedł, aby uwolnić nas od łańcuchów, które trzymają nas w grzechu, winie i nałogach. A te łańcuchy mogą być różne. Mogą to być nałogi, lęki, niepewności lub nawet nawyki, które oddalają nas od Boga. Nie ma znaczenia, jaki rodzaj łańcucha nas trzyma. Jezus ma moc, aby go złamać. To, co jest wspaniałe w Chrystusie, to fakt, że nie tylko nas uwalnia, ale także nas przekształca. A ta przemiana jest możliwa dzięki łasce. Łaska Chrystusa jest czymś niezwykłym, ponieważ nie zależy od nas. Nie chodzi o to, byśmy zasługiwali na nią lub robili coś, aby zdobyć tę wolność. Łaska to prezent, dar, który On nam daje za darmo, ponieważ nas kocha. Nie ma znaczenia, ile razy upadliśmy, ile razy zawiedliśmy. Łaska Chrystusa jest większa niż jakikolwiek błąd, który mogliśmy popełnić. On zawsze jest gotów, aby nas podnieść i dać nam nowe początki. Teraz możesz myśleć, ale moja sytuacja jest zbyt trudna, łańcuchy są zbyt mocne. Próbowałem już tyle razy i nie mogłem się uwolnić. Rozumiem, ale oto prawda. Nie ma łańcucha tak mocnego, którego łaska Chrystusa nie mogłaby złamać. Nie ma znaczenia, jak głębokie są korzenie nałogu lub grzechu, Jezus ma moc, aby je wyrwać. Przemiana, którą oferuje, wykracza poza samo zaprzestanie robienia czegoś złego. On zmienia nasze serce, odnawia nasz umysł i daje nam siłę do życia w nowości, wolnej od łańcuchów, które nas wcześniej trzymały. Łaska Chrystusa nie tylko łamie łańcuchy, ale również umożliwia nam pozostanie wolnymi. Daje nam moc Ducha Świętego, który codziennie pomaga nam opierać się pokusom, radzić sobie z wyzwaniami i żyć w pełnej wolności. To, co było niemożliwe dla nas samych, staje się możliwe z Nim u naszego boku. Jezus idzie z nami w tej drodze, a za każdym razem, gdy potkniemy się, On jest tam, aby pomóc nam wstać i iść dalej. Nałóg to nie tylko walka z czymś fizycznym lub emocjonalnym, to także potężne narzędzie, które wróg wykorzystuje, aby oddalić nas od Boga i uniemożliwić nasz rozwój duchowy. Kiedy jesteśmy uwięzieni w nałogu, diabeł wykorzystuje tę słabość, aby trzymać nas z dala od tego, co Bóg dla nas przygotował. Diabeł zna nasze słabości i próbuje wykorzystać je przeciwko nam. Wie, że jeśli uda mu się uwięzić nas w nałogu, niezależnie od tego, jaki on jest, uczyni nas wrażliwymi, rozproszonymi i duchowo osłabionymi. Nałóg jest formą niewoli, która uniemożliwia nam życie pełnią życia, którą Bóg pragnie dla nas. Wróg używa tych łańcuchów, aby oddalić nas od Bożego celu, sprawiając, że wierzymy, iż jesteśmy sami, że nie mamy siły, aby walczyć lub że Bóg już nas nie przebaczy. Napełnia nas winą i wstydem, co sprawia, że walka jest jeszcze trudniejsza.
Jednak Bóg w swojej nieskończonej mądrości i miłości dał nam sposób na ochronę w tej duchowej walce. Biblia wyraźnie mówi o znaczeniu noszenia zbroi Bożej. W Księdze Efezjan sześć, jedenaście, osiemnaście jesteśmy instruowani, aby przygotować się do stawienia czoła pułapkom diabła. Ta zbroja nie jest czymś fizycznym, ale duchowym, a każda jej część odgrywa ważną rolę w naszej walce z nałogiem i pokusami. Oprócz zbroi istnieje inna broń, która jest niezbędna w tej walce. Modlitwa, nasza bezpośrednia linia z Bogiem, a to właśnie przez nią znajdujemy siłę, aby oprzeć się wrogowi. Kiedy zmagamy się z nałogiem, niezwykle ważne jest, abyśmy utrzymywali stałą komunikację z Bogiem, prosząc Go o pomoc, ochronę i prowadzenie. Modlitwa jest potężna, ponieważ łączy nas bezpośrednio z Stwórcą, który ma moc uwolnić nas i wzmocnić w każdej walce. Dzięki modlitwie możemy prosić o mądrość w identyfikowaniu pułapek wroga i o siłę, aby opierać się pokusom. Modlitwa pomaga nam także zachować pokój w trakcie bitwy, ponieważ wiemy, że nie jesteśmy sami. Bóg walczy u naszego boku, a gdy do Niego wołamy, On nas słyszy i odpowiada. Kiedy stawiamy czoła wszelkim rodzajom nałogu, jednym z największych pól bitwy nie jest to, co na zewnątrz, ale w naszej własnej myśli. Nasze myśli odgrywają kluczową rolę w tym procesie. Jeśli utkniemy w negatywnych wzorcach myślenia, kończymy wzmacniając łańcuchy nałogu. Dlatego Biblia uczy nas, że musimy odnowić nasz umysł, aby przerwać cykl. Umysł to miejsce, w którym naprawdę odbywa się walka. Nałóg żywi się myślami, które trzymają nas w niewoli, takimi jak nigdy nie będę w stanie przestać lub to jest silniejsze ode mnie. Te myśli to kłamstwa, które wróg wykorzystuje, aby nas zniechęcić i utrzymać w cyklu nałogu. Kiedy wierzymy w te kłamstwa, zaczynamy działać zgodnie z nimi, a nałóg wciąż nami rządzi. Dlatego musimy zrozumieć, że pierwszym krokiem do przerwania cyklu jest zmiana sposobu myślenia. Odnowienie umysłu oznacza zmianę negatywnych wzorców myślenia, które prowadzą nas do powtarzania destrukcyjnych zachowań. Ale jak to zrobić? Biblia daje nam jasną odpowiedź w liście do Rzymian dwanaście dwa. I nie dostosowujcie się do tego świata, lecz przekształcajcie się przez odnowienie umysłu waszego. Innymi słowy, przemiana następuje, gdy przestajemy myśleć tak, jak myśli świat i zaczynamy widzieć rzeczy tak, jak widzi je Bóg. A to wymaga świadomego wysiłku, aby zastąpić negatywne myśli myślami zgodnymi z prawdą Bożą. Jednym z pierwszych kroków do tej odnowy mentalnej jest zwracanie uwagi na myśli, które zajmują nasz umysł.
Często jesteśmy tak przyzwyczajeni do negatywnego myślenia, że nawet tego nie zauważamy. Na przykład, jeśli zmagasz się z nałogiem, może się zdarzyć, że nieustannie myślisz o rzeczach takich jak nigdy nie dam rady lub to jest silniejsze ode mnie. Ale te myśli nie odzwierciedlają prawdy o tym, kim jesteś w Chrystusie. Dlatego ważne jest, aby rozpoznać te myśli i zastąpić je prawdą. I tutaj wchodzi w grę moc Słowa Bożego. Słowo jest jak kotwica, która utrzymuje nas mocno w trudnych czasach. Kiedy medytujemy nad prawdą Bożą, nasz umysł zaczyna być odnawiany i przekształcany. Zaczynamy postrzegać nałóg nie jako coś niepokonanego, ale jako coś, co można pokonać mocą Chrystusa. Prawda Boża mówi nam, że jesteśmy więcej niż zwycięzcami, że Chrystus już nas uwolnił i że On daje nam siłę, aby wygrać każdą bitwę. Medytacja nad Słowem Bożym oznacza spędzanie czasu na refleksji nad prawdami, które ono zawiera. Kiedy przeżywasz trudny moment, możesz przypomnieć sobie wersety takie jak Filipian cztery trzynaście. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Tego rodzaju ciągła medytacja pomaga zastąpić myśli porażki myślami o zwycięstwie. Z czasem twój umysł zaczyna się dostosowywać do prawdy Bożej, a ty zaczynasz dostrzegać nałóg takim, jakim naprawdę jest, łańcuchem, który można złamać. Innym kluczowym krokiem w pokonywaniu nałogu jest eliminacja pokus i wyzwalaczy, które prowadzą nas do upadku. To fundamentalna część procesu uwolnienia, ponieważ nie ma sensu walczyć z nałogiem, nie identyfikując i unikając pułapek, które nas więżą. Często tkwi się w powtarzalnych schematach, ponieważ nie potrafimy dostrzec lub oddalić się od sytuacji, które wystawiają nas na niebezpieczeństwo. Porozmawiajmy o tym w sposób praktyczny. Po pierwsze, musimy unikać pułapek. W tym celu ważne jest, aby zidentyfikować pokusy, które prowadzą nas z powrotem do nałogu. Każda osoba ma swoje własne wyzwalacze. Może to być sytuacja stresowa, konkretne środowisko lub nawet niektóre osoby. Jeśli wiesz, że zawsze wpadasz w nałóg po przeżyciu określonych sytuacji lub emocji, pierwszym krokiem jest być świadomym tych momentów i starać się ich unikać jak najwięcej. Identyfikacja wzorców, które prowadzą cię do upadku, jest kluczowa, ponieważ tylko w ten sposób możesz zacząć łamać cykl. Pomyślmy o praktycznych przykładach. Jeśli zmagasz się z nałogiem alkoholowym, być może ważne będzie unikanie imprez lub wydarzeń, gdzie obecny jest alkohol. Jeśli twój nałóg dotyczy nadmiernego spędzania czasu w internecie, być może konieczne będzie wyłączanie komputera o określonych porach lub zainstalowanie blokad, które pomogą ograniczyć dostęp do niektórych stron.
Sekretem jest być szczerym wobec siebie i zidentyfikować, gdzie znajdują się pułapki, które prowadzą cię do upadku. Na podstawie tego możesz zacząć tworzyć strategię ich unikania. Teraz przychodzi coś, co może być nieco trudniejsze, ale równie konieczne. Zerwanie z otoczeniem. Często środowisko, w którym się znajdujemy, bezpośrednio przyczynia się do naszego nałogu. A to środowisko może obejmować przyjaźnie, miejsca i sytuacje, które nie pomagają nam się rozwijać, ale wręcz przeciwnie, utrzymują nas w pułapce. Jeśli jesteś otoczony ludźmi, którzy zachęcają do destrukcyjnych zachowań, znacznie trudniej jest się uwolnić. Może być konieczne zrobienie przerwy od tych przyjaźni lub nawet całkowite oddalenie się, aby się chronić. To nie oznacza, że musisz porzucić wszystkich ludzi wokół siebie, ale raczej ocenić, kto naprawdę ci pomaga, a kto ci szkodzi. Jeśli twoje przyjaźnie mają negatywny wpływ, czas poszukać nowych kręgów, ludzi, którzy wspierają twoją drogę ku uwolnieniu i zachęcają cię do bycia lepszym. Zmiana otoczenia może być wyzwaniem, ale to potężny krok w kierunku wolności. Na koniec chcę porozmawiać o znaczeniu podejmowania drastycznych kroków. Czasami konieczne jest dokonanie radykalnych zmian, aby przerwać cykl uzależnienia. Może to oznaczać całkowite wyeliminowanie dostępu do rzeczy, które prowadzą nas do upadku. Jeśli mówimy o uzależnieniu od technologii, na przykład, być może konieczne będzie wymienienie telefonu na prostszy model lub ograniczenie korzystania z mediów społecznościowych. Jeśli uzależnienie dotyczy substancji, może być konieczne unikanie jakiegokolwiek kontaktu z nimi, nawet jeśli oznacza to zmianę rutyny lub unikanie pewnych miejsc. Nie bój się podejmować drastycznych decyzji, ponieważ stawką jest twoja wolność i dobrostan. Jezus uczy nas, aby odcinać to, co sprawia, że potykamy się, a to może wymagać poświęcenia, ale jest to poświęcenie, które ma sens. Eliminacja pokus i wyzwalaczy to jak oczyszczenie drogi do zwycięstwa. Kiedy udaje nam się uwolnić od uzależnienia, niezależnie od tego, jakie ono jest, naturalne jest odczuwanie pustki. Uzależnienie zajmowało część naszego życia, nawet jeśli w negatywny sposób, a po jego usunięciu zostaje nam przestrzeń, która musi być wypełniona czymś pozytywnym. Jeśli nie zastąpimy tej przestrzeni rzeczami, które chwalą Boga i nas budują, istnieje ryzyko powrotu do starych zachowań. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrozumieć, jest to, że ta pustka musi być wypełniona w sposób intencjonalny. Zastąpienie uzależnienia działaniami, które chwalą Boga, to potężny sposób na rozpoczęcie. Jeśli uzależnienie pochłaniało twój czas i energię, teraz możesz skierować te zasoby na coś, co przybliża cię do Boga. Na przykład, jeśli zwykle spędzałeś godziny na destrukcyjnych zachowaniach, teraz możesz poświęcić ten czas na czytanie Biblii, modlitwę, służenie innym a nawet naukę czegoś nowego, co wzmocni twoje życie duchowe. Robiąc to, nie tylko oddalasz się od uzależnienia, ale także wzmacniasz swoją relację z Bogiem. Praktyki duchowe są doskonałym sposobem na wypełnienie tej pustki w pozytywny sposób. Modlitwa na przykład jest potężnym narzędziem, które utrzymuje nas w kontakcie z Bogiem. Zamiast uciekać się do uzależnienia, aby radzić sobie ze stresem lub trudnościami, możemy zwrócić się do modlitwy, oddając nasze lęki i niepokoje Bogu. Uwielbienie również jest niesamowitym sposobem na zajęcie umysłu i serca obecnością Boga. Kiedy uwielbiamy, nasza uwaga jest skupiona na Nim, co pomaga nam zapomnieć o pokusach, które przynosi uzależnienie. Innym ważnym aspektem jest służba innym. Kiedy poświęcamy się pomocy innym, czy to poprzez wolontariat, małe akty dobroci, czy wsparcie potrzebujących, zaczynamy dostrzegać świat poza sobą. To wyciąga nas z cyklu uzależnienia, który często koncentruje się na nas i naszych natychmiastowych potrzebach. Służenie to sposób na chwałę Boga i tworzenie pozytywnego wpływu w świecie wokół nas, a także wzmacnia naszą duchowość. Oprócz praktyk duchowych, niezwykle ważne jest tworzenie nowych, zdrowych nawyków i hobby. Rozwijanie rutyny z aktywnościami, które cię budują, jest praktycznym sposobem na zastąpienie nałogu. Może odkryjesz, że lubisz czytać, uprawiać sport, gotować lub nawet odkrywać nowe, kreatywne hobby. Ważne jest, aby te aktywności pomagały ci czuć się dobrze i być zajętym, nie pozostawiając miejsca na powrót do nałogu. Gdy jesteś zaangażowany w nawyki, które przynoszą ci radość i spełnienie, znacznie łatwiej jest opierać się pokusie. Biblia daje nam jasne wskazówki dotyczące tego, na czym powinniśmy się skupić w Filipian cztery osiem. Ostatecznie, bracia, wszystko, co prawdziwe, wszystko, co uczciwe, wszystko, co sprawiedliwe, wszystko, co czyste, wszystko, co miłe, wszystko, co ma dobrą opinię. Jeśli jest jakaś cnota, jeśli jest coś godnego pochwały, o tym myślcie. Ten werset przypomina nam, że powinniśmy kierować nasze myśli i naszą energię na dobre rzeczy, które podnoszą nas duchowo. Gdy kierujemy umysł na to, co pozytywne, prawdziwe i dobre, znajdujemy siłę, aby pokonać pokusy nałogu i stworzyć zdrowsze, pełne celu życie. Pomódlmy się razem. Chcę zaprosić Cię, abyś oddał swoje wyzwania Bogu w tym momencie. Drogi Ojcze, w tej chwili składamy nasze serca przed Tobą. Wiemy, że często zmagamy się z nałogami, lękami i niepokojami, które oddalają nas od Twojej obecności. Ale dzisiaj prosimy, przyjdź jako pocieszyciel i wypełnij każdą pustkę, którą czujemy. Daj nam siłę, aby pokonać bitwy, które wydają się niemożliwe. Mądrość, aby zidentyfikować i unikać pułapek oraz odwagę, aby nadal stać, nawet w obliczu trudności. Panie, Zainspiruj nasze myśli i odnow nasze umysły, abyśmy mogli oddalić się od wszystkiego, co nas więzi i jeszcze bardziej połączyć się z Twoją prawdą. Dziękujemy za Twoją łaskę, która nas wspiera i prosimy o Twoją ochronę na każdym kroku, który podejmiemy. Niech Twoje światło świeci nad nami i prowadzi nas drogą wolności i pokoju. Niech każda osoba, która słucha tej modlitwy, poczuje Twój dotyk teraz, aby zostały wzmocnione w swoich zmaganiach i zainspirowane do dalszego działania, wiedząc, że Ty jesteś obok nich, zawsze gotowy do pomocy. Prosimy Cię, Panie, abyś napełnił nas swoim Duchem Świętym, dając nam siłę do zerwania łańcuchów i pomagając nam żyć w pełni Twojej woli. Dziękujemy, Ojcze, że nas słyszysz i że nas kochasz. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, towarzyszy nam dzisiaj i zawsze. W imię Jezusa modlimy się. Amen.